Zakup mieszkania to praktycznie dla każdego bardzo duża inwestycja, dla wielu osób jest to trudna decyzja, bo kupujemy na wiele lat i trzeba się przygotować do tego odpowiednio. Warto zwrócić uwagę, że każdy kupujący ma inne potrzeby i tak na przykład e, osoba, która nie ma rodziny, nie ma dzieci, czyli tak zwany singiel, to jest zupełnie inny klient niż ktoś, kto na przykład ma dwójkę dzieci. Dla takiego młodego człowieka bardzo ważnym aspektem zakupu mieszkania będzie jego lokalizacja. Młodzi ludzie rzadko chcą poświęcać dużo czasu na dojazdy, nie są im potrzebne w okolicy przedszkola czy place zabaw. Wiele takich osób chciałoby mieszkać w centrum, a jeżeli nie w centrum, bo ich na to nie stać, no to w takim miejscu, które będzie z tym centrum dobrze skomunikowane. Bardzo istotnym parametrem przy zakupie nieruchomości jest jej metraż. Oczywiście im mieszkanie będzie mniejsze, tym będzie tańsze, ale nie ma co przesadzać. Choć na początek może nam się wydawać, że dwadzieścia kilka metrów kwadratowych to powierzchnia, która wystarczy dla takiego singla, to jednak przez kilka lat na pewno okaże się, że jego potrzeby trochę wzrosły i tej powierzchni będzie brakować. Warto trochę dołożyć i tak przemyśleć zakup mieszkania, żeby można było je jak najlepiej wykorzystać. Nawet w kawalerce można wydzielić malutką sypialnię, zrobić oddzielną część nocną. Stolikiem barowym oddzielamy aneks kuchenny i praktycznie rzecz biorąc mamy mieszkanie z oddzielną sypialnią i z oddzielną kuchnią, bo przecież mało który singiel potrzebuje dużej, przestrzennej kuchni do jakiegoś wielkiego gotowania. Decydując się na zakup takiego mieszkania, zwróćmy też uwagę na to, żeby miało ono jak najwięcej przestrzeni do przechowywania różnych rzeczy. W niewielkim mieszkaniu bałagan będzie od razu widoczny. Kupując więc łóżko czy sofę, dopilnujmy tego, żeby przestrzeń pod e, pościelą, pod materacem była dostępna, żeby była tam jakaś skrzynia do schowania różnych rzeczy. Zwróćmy też uwagę na dostępność szaf, szuflad i wszystkiego innego, gdzie będzie można upychać różne niepotrzebne na dzień dzisiejszy przedmioty. Kupując mieszkanie, można także dołożyć do komórki lokatorskiej albo piwnicy to przestrzeń, która bardzo przyda się do przechowywania rzeczy, których w dłuższym okresie nie potrzebujemy.